Siem, siemano, z tej strony Bartonixa w dzisiejszym odcinku, nietypowym odcinku, bo chciałem nagrać Robloxa, jest błąd. Roblox ma awarię, albo to tylko u mnie serwer error. Użyjemy tajnej, br- użyjemy mojej angielszczyzny, w sumie z Anglika nawet. Aha, czyli to ma... Czyli, czy to jest tylko u mnie, czy u was też? Mam takie pytanie. Okej, więc ja to teraz szybko wstawię, może w tym czasie zrobię tą awarię, bo chciałem ogólnie nagrać grę, a tutaj nie ma. Roblox ma awarię. Ja nie wiem, czy to jest tylko u mnie, czy u innych też jest, ale jak będę wstawiać ten odcinek, po odcinku się zapytam kolegów, czy mieli też takie coś. Więc ja się z wami żegnam, cześć, pa.